Cześć, tu Paweł z eEngine. Wczoraj nie zmontowałem, nie wrzuciłem vloga, ale wieczorem pobiegałem i byłem taki zmęczony. Nie chciało mi się nic. Dzisiaj to zrobię. Dostałem taki list. Ciekawe, co jest w środku. A w środku jest karta. Dzisiejszy dzień e, dobiega końca, przynajmniej dla mnie. Trochę długi dzień, bo w sumie od ósmej do osiemnastej cały czas na spotkaniach albo, albo coś. E, I jednym z głównych elementów mojego <laughs> dnia było analizowanie, w jaki sposób wziąć leasing na samochód. No bo jest kilka opcji, można wziąć na mniej miesięcy, więcej miesięcy, z większą wpłatą własną, czyli na początku, e, lub z większym wykupem. E, można leasing wziąć na spółkę albo na działalność osoby fizycznej. E, w moim przypadku obie formy wchodziły w grę, obie, oba scenariusze. E, no i okazuje się, że jest taki jeden optymalny, optymal, jest takie jedno optymalne rozwiązanie, przynajmniej jak dla mnie. Jest to taki scenariusz, gdzie leasing jest brany na trzy lata. Nie na dwa, bo wtedy jest, są słabe warunki u leasingodawców, a po drugie jest wtedy wymagana duża wpłata własna, tak około dziewiętnastu do dwudziestu procent, więc raczej na trzy lata albo cztery, w moim przypadku trzy. Druga sprawa to czy na początku większa wpłata, czy na końcu większy wykup. W moim przypadku również pierwsza wpłata powinna być większa. A dlaczego, to za chwilę. Bo kolejny element, czy na spółkę, czy na działalność osoby fizycznej. Na działalność osoby fizycznej. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli jest to działa-, jeżeli bierzemy leasing na działalność osoby fizycznej, to możemy Przynajmniej teoretycznie. To jeszcze będzie do zweryfikowania u mojego księgowego oraz pytanie, czy to się nie zmieni w czasie, ale, ale generalnie biorąc leasing na działalność osoby fizycznej, na działalność osoby fizycznej, dobrze powiedziałem, to płacąc ostatnią fakturę za ten samochód, czyli de facto fakturę zakupu samochodu, jeżeli jej nie wprowadzimy do działalności, czyli nie wprowadzimy tej faktury do działalności, to tym samym nie wprowadzimy samochodu do rejestru środków trwałych, a tym samym przejdzie on na użytek prywatny. I teraz jeżeli ten samochód przez najbliższe, przez najbliższe, przez kolejne sześć miesięcy, co najmniej sześć miesięcy będzie używany tylko i wyłącznie do celach prywatnych, to będę mógł go sprzedać bez płacenia podatków. I z tego też wynika, że większa wpłata na początku, a nie wykup, bo głupio by było zrobić wykup na poziomie, nie wiem, dwudziestu, trzydziestu czy nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych i nie móc tej faktury wrzucić w koszty działalności gospodarczej, no bo chcę samochód używać w celach prywatnych, żeby nie płacić potem podatku od sprzedaży tego samochodu. Tak więc optymalny scenariusz, taki, który wybrałem, który wydaje mi się najrozsądniejszy, to taki, <clears throat> gdzie biorę leasing na działalność osoby fizycznej. Pierwsza wpłata jest duża, tak duża, jaką jestem w stanie udźwignąć i która wydaje mi się racjonalna. Leasing na trzy cztery lata mniej więcej i możliwie mały wykup, żeby tą ostatnią fakturę, żeby nie było straty, jak tę ostatnią fakturę nie wprowadzę, nie wrzucę w koszty. Bo tym samym nie będę chciał wprowadzić samochodu do rejestru środków trwałych. To taki protip księgowy. Mam nadzieję, że komuś się to przyda. Sugeruję to jeszcze zweryfikować ze swoim księgowym, doradcą podatkowym. No i mam nadzieję, że to się nie zmieni w czasie, bo wszystko jest możliwe. To jest stan rzeczy teoretycznie na, na dzisiaj, czyli na kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, dzięki i to chyba będzie tyle na dzisiaj. Do usłyszenia jutro.